Siema, z tej strony Version, już jest ranek, jak widzicie, i witam was w kolejnym odcinku z serii <clears throat> Version i podwórko. Czy tam na podwórku. Nie wiem, i dobrze, dobrze. Jak obiecałem, będziemy iść tam do piramidy, która jest pod ziemią. Jak obiecałem, niechaj się stanie. Tylko jeszcze odłożymy itemy na takie coś, że możemy wybuchnąć. Z tego powodu odłożymy wszystko. Bierzemy piasek i ten drewno. Drewno, więcej drewna. A i tam mogą być potwory, to wezmę drewniany miecz. No dobra. A chwilę, bardzo was przepraszam za te szumy. Czekajcie. No zapomniałem zamknąć drzwi. A i od razu mówię, w poprzednim odcinku to moja mama weszła i z obiadem. Ja sobie zjadam obiad, renderowałem tamten filmik godzinę. I będzie w jakości HD, więc możecie się niektórzy cieszyć, kto tam chce. Kurczę. Szybko się niszczy. Aha, ja wszedłem tędy. Dobra, spadamy. Wyjście musi być. Dobra, łap miecz w dłoń. I to jest pod tą niebieską wełną. Przy okazji, kurde, którędy ja przyszłam tędy? To jest druga wieża. Druga już ma normalnie wyjście. O, jak widzicie, jest dobrze zachowane. No i kopiemy. Dobra, rzucamy piasek. Jasny gwint.
No i dobrze. 3 złota. 3 diaksy, oj, żelazo. O, dużo żelaza, je. Jeszcze więcej żelaza. Ja jestem co najmniej zadowolony. Sprawdzimy, <clears throat> co tutaj była w końcu za pułapka. Jak mówiłem, TNT. Kiedyś się przyda. No, łupy są dość obfite, jeszcze do tego TNT. No. Nie pilnowałem czasu, ale mi się wydaje, że już od 6 minut około nagrywam. <clears throat> Znaczy 4, 3. Dobra, zaraz się będę musiał wydostawać. Skąd te dźwięki? O kurde, wracamy. Nie wiem, czy wy też to słyszeliście, ja cały czas słyszałem pająki. Coś podobnie złego. Widzę mój dom. No co za wieśniok? Tutaj co, rzeźba? I wieśniok. Więc mamy 34 żelaza, 10 złota, 3 diaksy. Trochę TNT. Według mnie to nawet dobry wynik. No idziemy sobie powalczyć. Co będziemy siedzieć? Ten domek będziemy za niedługo opuszczać. A ty.
Trzeba bronić okolicy. Szkielety, kurde. O szkieletach nic nie mówią. Jak będą zombiaki, to będę je rozwalał. Szkielety się przy. A więc tak, będę chciał zabrać cały mój majątek. Co do tego jestem pewny. Dobra, idziemy walczyć. Jak się kurwa. Jak widzicie, nie jestem najlepszym fighterem. Ej, no teraz zauważyłem, że brakuje mi jednego wełny <clears throat> do łóżka. To się skoczę szybko po jedną wełnę. Kilo będę potrzebował.
No i idę spać. No już w sumie to będzie koniec tego odcinka. I tak zrobiłem nawet sporo. Według mnie. To nawet i tak zrobiłem sporo. Co gówniarzu. Takie jest moje zdanie, bo <clears throat> podsumowując dzisiejszy odcinek, mamy lawę. Rozwaliliśmy przez przypadek, no w sumie nie my, tylko Clipper. Rozwalił przez przypadek. Tam to się? Nie no. Fajny piasek. Wow, to? Aha, to jest to wyjście główne. Są kanały. A to jest piętro wyżej, ja. I to jest taki coś, że tutaj się spadało. <clears throat> Dobra, szukamy. Gdzie są grzyby? Tutaj szukam tajemnych przejść. Z tego co wiem, tutaj nic takiego nie ma. Ale zawsze lepiej się upewnić według mnie. Wziąłem kilof. Jakbym wziął, to chyba złamał kodeks. O. To nie jest przejście. Albo jakbym chociaż wziął materiały jakieś na dobry kilof. To mi też złamał kodeks. A czyli to jest normalne wejście. Tylko przysypko podziemne. Myślę, że powinno być więcej wejść do mojego nowego domu.
O, w sumie nawet wyszliśmy z pustyni. Jak miło. No, ale po co mi to? Tak bym tu nie mieszkał. Fajna miejscówka, ale podziemna? Nie za bardzo mnie to podchodzi. Chyba zbyt podziemna i tajemnicza. O, bardzo przepraszam, to koniec odcinka. Na razie trzymajcie się i cześć. Ten tam.
Раз, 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 это хардбас, все в спортивках Adidas и на Nike пацаны, слушаем хардбас басы. Этот стайл любимый, жгем все в ритме колбасы.